Triangle like a roof, like a roof, like a roof. I'm a triangle like a roof, and get three sides. My wszystkie wnuczęta, żeby dać dowód miłości swej dziś, bo to wielkie święto, o którym pamięta każda Ola, Kasia, Dawid i Krzyś. Dzień w przedszkolu już jest święto babci i wnuka. I prosimy was, piękne wiersze i piosenki umilować czas. Dziś na babci słońce mamy i całuszki na dziadusia. Dziś życzenia wnuczek składa, a piosenki śpiewa wnucia.
Do mnie, dobrze? Do mnie do domu, tak?
Jak ktoś uczył jedzenia. Kocham dziadka za ich serce, za ich miłość. W dużym zdrowiu, długie lata. Jak nam żyją, jak nam żyją.
Jest taka jedna pani, co forę nie ma, bo zawsze jej starusie to właśnie babcia ma.
Jest taki jeden pan, przystojny jak James Bond. To mój dziadek kochany, nie znacie go, to błąd. Wszystkie noszą stare kolcyki. Nie wszystkie babcie no wiele lat, dla jednej babci wesoły jest świat. Nowoczesna babcia nie założy chapcia, woli getry od spódnicy, ty ciasto zaraz ćwiczy. Zamiast kremu z czekoladą jabłka zjada i sałatę zjada.
Babci, gdzie się bawić, bal ona mi mówi, kiedy się skończy się
Zamiast robótki na drucie wolimy gumę Orbit żucie. Gdy spać kładziemy się wieczorem, może upańce z humorem. O piosence do podusi pozasypię kolebusi, a muzyka z płyty gra, śpijcie dzieci, a.
Babcia to starsza dziewczynka, kiedyś miała usta jak malinka. Mama i tata kiedyś wychowała, a w prezencie wnuki dostała. A wnuki to właśnie...
Niektóre babcie, przyznacie sami, zatańczą disco razem z dziadkami. Jeszcze bardzo mocno wierzysz w to, że lata trzy będą latem lat przynajmniej.
Weźmie proszę na kolana, przytul swego wnusia, dziś coś ci powiedzieć muszę. Za twe dziadku dobre czyny, zdrowia, szczęścia, siły, chwały. W dzisiejszym dniu twojego święta szczerze wnuczek mały.
Czasem dziadkowi schowam okulary, odnowię farbami kapelusz stary. Babci zmienię program pilotem w klanie. Wysmaruję fotel maścią, bo ją w plecach łamie. I tak nowe psoty ciągle wymyślamy, ale tak naprawdę bardzo was kochamy.
Wszystkie, wszystkie wnuczki, nawet duże, nawet takie po maturze, nawet z taką dużą brodą aż po pas. Niech lecą do dziadków z kwiatkiem, niech zaniosą na dokładkę. Tą piosenkę śpiewa każdy z nas.
Dzisiaj mamy święto dziadka. Okazja niezwykle rzadka. Ja dziadusia kocham szczerze, w jego słowo zawsze wierzę.
Mój dziadek ma swoje zdanie, budzi we mnie zaufanie. To naprawdę trzeba przyznać, bardzo fajny jest mężczyzna.
Bądź zdrowy, dziadku kochany. I bądź zawsze razem z nami.
Dziś Dzień Dziadka nie psocimy, tylko dobrze ci życzymy. Ty wyprodzisz do dobroci, choćby małe rozrabiaki. Całujemy cię serdecznie, żyj nam, dziadku, długowiecznie.
Póki mucha i komar morza nie wypiją, a ty mucho, ty komarze, pijcie wodę powoli. Niech się dziadzio z babcią radują do woli.
Dzisiaj święto wasze, więc życzymy dziś wam dużo szczęścia i zdrowia, byście żyli sto lat. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam.
Rzepkę w ogrodzie. Chodził tą rzepkę oglądać co dzień. Wyrosła rzepka jędrna i krzepka, schrupać by rzepkę z kawałkiem chlebka. Więc ciągnie rzepkę dziadek nieboże. Ciągnie i ciągnie, wyciągnąć nie może. Zawołał dziadek na pomoc babcię. Ja złapię rzepkę, ty za mnie złap się. I biedny dziadek z babcią niebogą ciągną i ciągną, wyciągnąć nie mogą. Babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Przyleciał wnuczek. Babci się złapał, poci się stęka, aż się zasapał. Wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Zawołał wnuczek szczeniaczka mruczka. Przyleciał mruczek i ciągnie za wnuczka. Mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Na kurkę czyhał kotek w ukryciu. Zaszczekał mruczek. Pomóż nam, kiciu. Kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Więc woła kicia kurkę z podwórka. Wnet przyleciała usłużna kurka. Kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Szła sobie gąska ścieżyną wąską. Krzyknęła kurka. Chodź no tu, gąsko. Gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Leciał wysoko bocian długonos. Frujże tu, boćku, do nas na pomoc. Bociek za gąskę, gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę. Oj, przydałby się ktoś na przyczepkę. Skakała drogą zielona żabka. Złapała boćka, żabka to gratka. Żabka za boćka, bociek za gąskę.
Gąska za kurkę, kurka za kicię, kicia za mruczka, mruczek za wnuczka, wnuczek za babcię, babcia za dziadka, dziadek za rzepkę, a na przyczepkę kawka za żabkę, bo na tę rzepkę też miała chrapkę. Tak się zawzięli, tak się nadeli, że nagle trach, a wyciągnęli. Aż wstyd powiedzieć, co było dalej. Wszyscy na siebie poupadali. Rzepka na dziadka, dziadek na babcię, babcia na wnuczka, mruczek, wnuczek na mruczka, mruczek na kicię, kicia na kurkę, kurka na gąskę, gąska na boćka, bociek na żabkę, a na ostatku kawka na trawkę.